Za moment w Ursusie odbędzie się spektakl pod tytułem Czy jest na sali lekarz? Zapowiada się wieczór pełen humoru. Serdecznie zapraszam.
Oczywiście plus białe wino typu Riesling, rocznik tysiąc czterysta dziesiąty. No, a na deserek może...
Parówki z ketchupem. Z ketchupem?
Przyznam, że jestem bardzo zaskoczony taka zmiana.
Jaka zmiana! Zawsze pan był dla nas naszym najmniejszym pacjentem.
Tak, pana zwichnięta noga tak. jest i była dla nas naszą najdroższą zwichniętą nogą. Choćby pan nawet opuścił ten świat.
Na próbach było równie zabawnie jak e, podczas dzisiejszego spektaklu.
No były różne sytuacje, czy, czy podobne, to ciężko powiedzieć, a właściwie mm, na pewno inne, bo nie było wtedy widowni. Widownia była pusta, a dzisiaj była pełna.
No właśnie, czy to trudna rola e, rozbawić publiczność?
A sądzi pani, że mi się udało co nieco?
Myślę, że tak.
Tak? A była pani dzisiaj?
Tak, byłam, bardzo mi się podobało.
Tak? A co najbardziej?
Wszystko po kolei.
No dobrze, to może pani opowie...
Myślę, że druga część była najbardziej, najzabawniejsza chyba.
Tak? Naprawdę? Aha, no dobrze, to, to miło słyszeć. Bo my tak, prawdę mówiąc, zawsze mamy wątpliwości do ostatniej chwili. Dopiero właśnie jak przyjdą goście na widownię, to, to ta prawda i ta weryfikacja tego, gdzie jest, gdzie żeśmy się pomylili, a gdzie idziemy w dobrym kierunku.
No mogę potwierdzić, że od pierwszych chwil już wszyscy się śmiali, tak.
Aha, no to dobrze. To bardzo mnie to cieszy i serdecznie zapraszam. Zachęćcie swoich przyjaciół i kolegów, żeby nas odwiedzili.
Chcesz pomacać lajkonika?
To tam nie ma żadnych mięśni?
A po co ta liczba mnoga? Jeden wystarczy. Jest bardzo gładki. Poślizgamy się razem. Złaź! Teraz się pobawimy na leniucha.
Co jest bardziej satysfakcjonujące? E, rola aktora czy reżysera? Co bardziej cieszy?
Wie pani, reżysera to jest to, że oni mnie nienawidzą tutaj już, bo ja y, wymuszam od nich. Ja jestem niestety ambitny i po prostu y, i chcę w warunkach dosyć ekstremalnych stworzyć teatr po prostu. Y, Co nie mam takich możliwości świetlnych, nie mam takich możliwości dźwiękowych, nie, nie, no wie pan jak to jest. Natomiast y, to jest dobre, jak się moi koledzy roz-, na moich oczach rozwijają i to jest fantastyczne uczucie.
Czasami też pokażę im, bo łatwiej mi to pokazać niż, niż tam wytłumaczyć, po co tak czas tracić. Ale jedna, jedno jest fascynujące i drugie. Natomiast jako reżyser o tyle jest dobrze, że więcej siedzę na tym. Oni cięż, <laughs> ciężej pracują. No, żartuję oczywiście, ale, ale sam tu też byłem jakby, tak jakby jestem w podwójnej roli, bo, bo, bo gram tak samo, także niestety muszę potem przejść i, i to samo robić.
Zaraz włożę ci łapę pod fartuszek, pogłaszczymy bobra i będzie milutko.
A tak można?
Dla dobra pacjentów wszystko można.
Od samego początku spektaklu publiczność była rozbawiona do łez. Czy to jest największa satysfakcja dla aktora?
Publiczność się śmiała, to dobrze, no było zresztą słychać, a myśmy w środku się bardzo spalali, no bo to pierwsze zetknięcie z żywą publicznością, właściwie to jeszcze nie był spektakl, można powiedzieć, że to była próba generalna w bardzo gościnnym, takim naszym tutaj ulubionym Domu Kultury Arsus. Rzeczywiście to jest bardzo przestronnie i wspaniała tutaj jest załoga, że tak powiem, także tu jesteśmy jak w domu trochę. I na pewno ta publiczność też była taka sprzyjająca, taka nasza. No a to się rodziło troszkę w, w bólach, bo to tak w, w pewnym pośpiechu i nie byliśmy pewni, na ile możemy sobie pozwolić na, na satyrę miejscami ostrą, na Polskę, Polską Służbę Zdrowia. No ja tutaj takiej trochę judaszowej <laughs> roli występuję.
No właśnie, jaką rolę wcielił się pan?
No oczywiście ordynator, ordynator szpitala, który ma pójść pod młotek komorniczy. No całość jest, no można powiedzieć, że to jest taka wersja kabaretowa. Staraliśmy się to uteatralnić. No a, a, a naszym głównym celem, żeby się po prostu dobrze pośmiać, no, miejscami ten dowcip jest taki, no jak to mówią po bandzie, już taki abstrakcyjny. No ale myślę, że to sięga jakiejś tam tradycji i sześćdziesiąt minut na godzinę i dobrych tekstów z tamtych lat. Zresztą nie, nie zdradzę Państwu tajemnicy, kto jest prawdziwym autorem, powiem tylko, że napisał scenariusz, sztukę napisał Tomasz Jemioła, a kto to jest, to już niech Państwo sami kombinują.
Świeży uciąg.
A teraz maluszka wsadzimy do dziureczki.
Nie, nie, ja koktajli nie piję. No, pani Gieniu.
Dla przyjaciół loda.
Dojdziemy i do tego. Pani Gieniu, do kibla.
<laughs> Już idę po wózeczek. A słyszał może e, dowcip o żabie?
O jakiej żabie?
No jak to o jakiej żaba? To żaba, prawda? Zna?
Nie, nie zna.
Czy ta rola, którą dzisiaj pan odegrał, jest specyficzna na tle innych ról, które wcześniej pan odegrał?
No może pod tym względem, że jeszcze nie grałem komornika i pacjenta jednocześnie. A to, że komediowa, no to jest takie zbieżne z moimi, nazwę to, upodobaniami. Lubię role komediowe.
Mhm. A taka, taka najbardziej, którą pan wspomina, taka najlepsza dla pana ulubiona rola, tak?
Najlepsza dla mnie? Ja miałem szczęście do dobrych ról. Gram rzadko, ale mam szczęście do bardzo dobrych wyzwań. To począwszy od Zmienników, po Kamerę Cafe, Rancho, Halo Hans. Miałem parę fajnych przygód.
Milczeć! O, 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 panie ordynatorze, pan to tak po męsku powiedział, że aż mi się miękko zrobiło w podbrzuszu.
Co pani robi? Dla, dlaczego pani klęka?
I muszę sobie teraz zrobić pokutaskę.
Pokutaskę? Ja nie wiedziałem, że pani jest świe, taka świętaska. No.
Czy na scenie um, aktorzy mają jakieś przesądy? Czy pan ma jakieś śmieszne przesądy swoje?
No tak, są przesądy, to już od, od pokoleń polski teatr ma takie żelazne zasady. Po pierwsze, nie wchodzi się na scenę w prywatnym nakryciu głowy. Po drugie, nie wchodzi się prawą nogą. Po trzecie, nie może być żadnego pawia. Znaczy myślę o ptaku, czy pióro pawie, czy coś, no to jeszcze z, z lata dwudzieste, lata trzydzieste. Jak upadnie egzemplarz sztuki, natychmiast trzeba przydeptać. Natychmiast, żeby nie, nie, nie było żadnych potem kłopotów z pamięcią i tak dalej, jeśli chodzi o tekst. E, no i co? Nie wolno gwizdać. Nie wolno gwizdać pod żadnym pozorem, bo nas wygwiżdżą. No. Ale wol, wolno jeść pomidory.
Wieczorami jestem bardzo zmęczony, ale nie mogę zasnąć, bo bez przerwy myślę o siostrze Anemii. Na przykład dziś w nocy całą noc nie mogłem oka zmrużyć i robiłem sobie do rana gender.
Serdecznie pozdrawiam widzów Ursus T V i oprócz y, samego T V pamiętajcie, że jest jeszcze Dom Kultury Arsus i tutaj co pewien czas coś ciekawego y, na Was czeka.
Czy jest na sali lekarz?